Cześć! Jakie są najczęstsze problemy związane z wyrobami budowlanymi? Wadliwe określenie, co powinniśmy traktować jako wyrób budowlany, a szczególnie zestaw. Brak lub wadliwe oznakowanie B C E na wyrobie budowlanym, na opakowaniu lub dołączonego do wyrobu. Najczęściej dotyczy to zestawów. Wadliwie wystawione deklaracje właściwości użytkowych lub krajowe deklaracje właściwości użytkowych, gdzie brak jest precyzyjnego połączenia w typu wyrobu z jednoznacznie identyfikującymi go zasadniczymi charakterystykami i właściwościami użytkowymi, czyli wskazywanie jednego typu wyrobu dla wielu różnych właściwości. Deklaracje, oznakowanie, instrukcje stosowania wyrobu niesporządzone w języku polskim. Brak instrukcji stosowania wyrobu budowlanego. Brak możliwości identyfikacji jednoznacznego powiązania wyrobu budowlanego dostarczonego na budowę z deklaracją właściwości użytkowych oraz oznakowaniem nieumieszczonym na opakowaniu wyrobu, lecz dołączonym na przykład do wyrobu. Niepodpisana, uzgodniona przez projektanta indywidualna dokumentacja techniczna dla wyrobu budowlanego. Brak zadeklarowanych właściwości użytkowych w indywidualnej dokumentacji technicznej. Wskazywanie w polu zadeklarowane właściwości użytkowe dla danej zasadniczej charakterystyki w formie odnośnika do innego dokumentu, na przykład normy europejskiej, oceny technicznej bądź wzoru do samodzielnego obliczenia. Brak natychmiastowego wsparcia ze strony organów nadzoru budowlanego dla uczestników procesu budowlanego w odpowie- odpowiedzialnych za stosowanie wyrobów budowlanych na budowie w przypadku wątpliwości co do wyrobu budowlanego lub ewidentnych naruszeń obowiązków przez producenta. Brak możliwości uczestnictwa jako strona przez uczestników procesu budowlanego w ramach postępowań prowadzonych przez organy nadzoru budowlanego w sprawie wyrobów budowlanych. A przykłady? Beton, stal, akcesoria konstrukcyjne, ceramika, izolacje, membrany, daszki, pianki, balustrady, zestawy stalowe, w tym konstrukcje całe, elewacje wentylowane, zestawy do dociepleń, fasady, okna, ściany działowe i wiele, wiele, wiele innych. Odcinki na ten temat czekają w kolejce, zapraszam więc do śledzenia mojego kanału.